Bobci jeszcze raz tutaj próbuje dośrodkować, MW wyjeżdża, jeszcze tutaj spińczowali zawodnicy, czy to będzie bramka od Pincha? Tak jest! To jest gol na 3-1. Bardzo dobra bramka ze strony Pogoni Prawobrzeże, spińczowali tutaj. No i mamy brameczkę. Chyba już przypieczętowującą to zwycięstwo Pogoni, aczkolwiek 15 sekund. Micki również. Meloni kontra Wayne sam na sam. Zobaczmy, jak to się wszystko rozwiąże. O i Wayne! Cóż za finezja tego zawodnika, 4-0. Bardzo dobrze tutaj ograł swojego rywala. No i mamy już 4-0. W poprzednim spotkaniu, a właściwie pod koniec poprzedniego spotkania, teraz Micki próbuje oddać strzał i to będzie obrona Wayne'a. Jeszcze tutaj szansa, ale Wayne po raz drugi wybija tę piłkę, czy od teraz? Czy MW się podłączy do ataku, czy jednak się cofnie? Zobaczmy, tutaj oddaje strzał Joseph tuż pod poprzeczkę. Dwóch zawodników rzuciło się desperacko do obrony, ale nie wystarczyło, żeby obronić ten strzał. No i mamy 2-0.
No i dlatego na tych rangach po prostu wystarczy mocno strzelać, tak, żeby przyjąć tą piłkę. Strzałek w powietrzu, ale mija się z piłką. Piechu tak naprawdę oddaje backpassa. Tutaj podanie do bramki w ostatniej chwili. Piechu wyciągnął tą piłkę i dalej mam 0-0, minuta 30 do końca. No 40. Wayne oddaje podanie na środek. Świetny strzał Piecha i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Mamy 1-0, zawodnicy Inzumax i Nazumax. No, mieli szansę do zdobycia bramki otwierającej to spotkanie, ale no niefortunnie dla nich, a zdecydowanie szczęśliwie dla FC Cartoon Team. Ta piłka została obroniona na Inzumax, ale czy to się odwróci tak jak to było w pierwszym spotkaniu? Piechu daje strzał, ale Saszo jednakże to obronił. No i Kanwo do lewej strony bez boosta.
No ta obrona była bardzo ciekawa, to <laughs> tu jak Kanwo uderzył Saszo i ten wybronił tą piłkę. Zaraz znów próbują razem to zagrać, ale Piechu był przygotowany na to i po świetnym locie tak naprawdę trafia piękną bramkę.
No przepięknie tutaj zagrał Piechu. Zobaczył sytuację, zobaczył okazję do tego, żeby oddać strzał na bramkę. No i mocny strzał pod poprzeczkę. Wszyscy zawodnicy drużyny Inzumax. Podwyższenie wyniku na 3-0. Teraz Piechu jeszcze próbuje tutaj wyczarować bramkę. Omija Josefa. Jeszcze Bumpy MW i ta piłka się wturla do bramki. Mamy 2-1. FC Cartoon Team łapie tutaj bramkę kontaktową.
No, Piechu po tej lekkiej glebie jednak zablokował drogę MW. MW się tak naprawdę potknął o niego i wystarczyło to do tego, żeby Piechu mógł spokojnie nawrócić, trafić bramkę. Remis w tym meczu. Dobre 50 ze strony Josefa, piłka leci bardzo niebezpiecznie w pole karne, Wayne kompletnie bez boosta w powietrzu, oj, czy to w ogóle wpadnie od razu?
Oj, oj, oj.
Nie! Piechu od razu podjeżdża, pinch od poprzeczki, jednak piłka nie wpada do bramki drużyny niebieskich. No
Losujemy dalej, losujemy dalej, macie szansę. Kto wygra, kto wygra?
To.
F.
T F.
Nie ma go.
T E V V. Czy jest na czacie?